Dzień dobry, witam, cześć. Ja jestem Pyra, to jest Hearts of Iron cztery. Na podstawce w sumie, na podstawce gramy Meksykiem. Próbujemy zagrać Meksykiem pod Trockiego. Robimy światowy rozpierdziel. Także będzie zabawnie. Eee, już teraz muszę was zapytać, w jakiej formie chcecie ten nasz Meksyk zobaczyć. Czyli wszystko dosłownie powinienem tutaj wrzucać. Wszystkie przygotowania, nieprzygotowania, bo naprawdę na początku wyglądamy strasznie tym naszym Meksykiem. To jest tam potrzebne. To jest tam potrzebne. No. I czy chcecie po prostu wszystko dosłownie widzieć? Czy powinienem to uciąć faktycznie do momentu, w którym będziemy już gotowi, żeby na przykład rozpocząć wielką inwazję wszystkiego? Plus te ciekawsze rzeczy, jak na przykład ewentualna wojna domowa, jeśli którejś nie unikniemy, bla bla bla. Meksyk to na razie zabawa do unikania wojen domowych w sumie. Mamy dwadzieścia dywizji, które są bezużyteczne, go, go szkolenie. I od czego to zacząć? W sumie sam nie <laughs> wiem, sam nie mam pojęcia. E, tutaj mamy stabilizację. W ogóle wspaniały ten kraj, bardzo taki stabilny i w ogóle stabilny, co się kameruje chociaż. Czy to się kameruje? Panie Stefanie, czy to się kameruje? To się kameruje, dobrze. A więc... No. E, Banco de Mexico. Niepotrzebny mi koncern przemysłowy, bo i tak nie oddam papę, żeby go wrzucić go w stabilizację. Nie wiem, raz chyba robiłem ten Meksyk w sumie tak, żeby go zrobić. Także szału nie będzie. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie upadniemy. I że jakoś coś, coś z tego będzie, że osiągniemy świato, światowy, światową miłość do wszystkiego. Dużo tutaj paliwa w sumie nam rośnie. Tak dwa lata i mamy full. Także de facto to sprowadza się teraz do wspaniałego szkolenia armii i robienia tych celów na piątce. Co my tu w ogóle mamy w tym naszym Meksyku? To musimy usunąć. Słaby kościół powinien być słaby. Koncesja na ropę. A, to jest właśnie, to jest straszne przecież w Meksyku. Upolityczniona armia. O, jeszcze lepiej. Jesteśmy useless. I stabilizacja minus pięć procent, bo tak. Co my tu dalej mamy? E, spuścizna rewolucyjna. Wygnanie Kalesa. Hmm. Go pauza. Co znaczy Jaffe Maximo? E, tutaj możemy pójść w kontrolę armii albo wygnanie. Albo wygnanie. E, zmień Caritas na zmiana przyroście politycznej przez sześć procent tempo budowy dziesięć procent może być dowódcą politycznym.
Yy, o kurde, intrygujące. Co za generał Cadillo w ogóle? Idź sobie stąd. On też pewnie będzie chciał robić tego. Yy... Walić poparcie dla demokratów, okej? Go. Tutaj. No, dla neutralnych też useless, ale... Czy od razu w rewolucję? Hmm. Nie no, usuniemy ten beznadziejny duch narodowy i idziemy w rewolucję. No także... <laughs> Poklikamy sobie Hearts of Iron na botach. Osobiście znacznie lepiej gra mi się multiki. Tam nie trzeba na wiele uważać w sumie. Legalizacja? O, to jest spoko, ale może nie usuwajmy wszystkich debuffów, pójdźmy trochę w tę rewolucję, żeby ten kraj nam się powoli nawracał. Go rewolucja. O, że Hitler się bawi. Co ja to w ogóle mam za decyzję? A, rebelia przypierdzieli za chwilę. Generał Cadillo. A, to ten. Ups. <laughs> No to chyba strzeli. <laughs> Ups. Jakby no strzeli, to jak musi, to strzeli, no co zrobisz? Idziemy na rewolucję, nie ma czasu na pierdoły. Także... Będziemy mieli rewoltę. O, wywołanie tarczy, co to w ogóle robi? Więcej niż dziesięć stabilizacji, nie posiada ducha narodowego państwo katolickie, nie posiada ducha narodowego państwo ateistyczne. E, efekty mniej stabilności, więcej poparcia wojny, super. Komitet pojednawczy. Więcej stabilności, mniej poparcia wojny. Aha, czyli tego nie chcemy widzieć w ogóle. Oskarżenie duchownego, więcej stabilizacji. Mamy narzędzia, super. Kurde. Nacjonalizacja kościoła. Intrygujące te rzeczy. Możemy totalnie masakrować kościół. Kościół. To nam potrzebne będzie... Może to? Weźcie się tam armią ustawicie tutaj dookoła Mexico City. Puścizna rewolucyjna, Go Revolution. Czerwone koszule? Czy złote? To, a to faszyści, to czerwone. Go czerwone koszule.
Kurnet, armia nam się wyszkoliła. Jakie my mamy templatki? <laughs> A to? Mm, to ma prawie sens. To, to ma prawie sens. Słuchajcie mordy, wy wszyscy. W ogóle zmienicie tę platkę. Jak my w ogóle z tym jest produkcją tego wszystkiego? Produkcja. Ambitnie, nie powiem. Trzy militarki na pełnej. Jak mamy trzy militarki, to niech się bawią w przerób, w przerób fabryk. Albo w ogóle pójdźmy w rozproszone. O, super, Polska. Armia się bawi. Autosaving. Za ile ta rewolta strzeli? A, nie strzeli. Aha, bo to się zmienia. Z małego na duże i tak dalej, rozumiem. Teraz czaję. No cóż, no strzeli. <laughs> Tej rewolty nie unikniemy. Coś się będzie działo przynajmniej. Um, czerwone koszule, no super. Nowy duch narodowy nam niepotrzebny. Eee, wejdziemy w kontrolę armii może. I co my tu już możemy wrzucić? Może kogoś od komunizmu? Wzrost siły politycznej to nie bardzo. Nikogo nie ma od komunizmu, no to poczekamy. Co robi wujek Stalin? Stabilizacja, moc przerobowa. A, nie wyłączyłem debuga, no boska. Wasze w piekle. Mm. <laughs> Ups! <laughs> Chyba ich wkurzyliśmy. O Jezu. Go, masakrujemy Cristeros chociaż. Możemy tu coś ładnego wrzucić, to może... Nie, tutaj nikogo nic sensownego nie mamy. Przyszłość dla neutralnych nam niepotrzebne. Umowa handlowa też nam będzie useless. Teoretycy lotnictwa też są nam zbędne do szczęścia. Szybkość do rozwoju motoryzacji, artylerii. To może chociaż to zróbmy. Go.
Mam jakichś generałów w ogóle w tym Meksyku? Ktoś się znajdzie. Bum. Go zwycięstwo nad Cristeros. Co to w ogóle robi? Miejmy nadzieję, że chociaż jedna rewolta nam <laughs> nie strzeli. Ej, stop, jak mamy więcej oparcia wojny, to możemy wczesną mobilizację wrzucić go! <gasps> Jesteśmy O P! Jesteśmy lopem! Wygramy to! Tak właśnie. Nasze dwadzieścia dywizji podbije te kapitalistyczne Stany Zjednoczone. Hatfu. Śmierć kapitalistów. No i także de facto pojawi się tylko ten odcinek, a potem będzie majówkowa przerwa, gdyż mnie nie będzie. O, mamy jeden błąd. <laughs> Ojeju, ten głupi debug, no, przepraszam. Zwycięstwo nad Cristeros. Czy chociaż ten jeden bunt poszedł się walić? Nie. Nie poszedł się walić. Ups. Ej! Lotek badawczy, dawaj go. Co? Wybuchnie? Hej, wybuchło, fajnie. <laughs> Zostało nam trzynaście dywizji. No super. A im ile zostało? Tyle samo. Mrał. Dobra, słuchaj. Wy pójdziecie tutaj. I mi to spuszujecie na szybkości. A wy brońcie stolicy. <laughs> Musimy sobie ograniczyć ilość frontów. To będzie najlepsze dla nas. Jeśli się w ogóle przebijemy na tym wypizdowiu. Weź mu tu pomóż. Trzeba na szybko zrobić. Właśnie, samoloty. My mamy samoloty. Gdzie są nasze samoloty? Jakieś lotnisko może. Bum. Go wszystkie samoloty. Tu. Elegancko.
Niedobrze. <laughs> Ofensywny meksykański upadek nadchodzi. A ty się może poddaj, pójdź tutaj, bronić Me- Mexico. Eee... Nowy duch narodowy. Limit napięcia, wyszkolenie ochotników, dywizję potrzebne do wsparcia sił. Ej, fajne! Tylko nam to niepotrzebne. Go. Slocik badawczy. Lepsza broń nam potrzebna. Stop. Usuń ten rozkaz. To wy dostaniecie nowy. Ambitny. Eee, linia odwrotu. Musicie bronić w ten sposób. Meksyk nie może upaść. To pomóż, co? Nein! Pomóż mu! Uff. Dobra, trzymamy się. <laughs> Jeśli przepchniemy te kilka, te trzy dywizje na tej pustkowiu totalnym. Ej, właśnie, weźmy sobie jakiegoś generałka, czy innego Stefana. Organizacja Azja. O, to! Go! Jesteśmy lepsiejsi. Moglibyście się już tutaj przepchnąć. Do... O. Kobiety w rewolucji. Super. Więcej fabryk. Tylko to może później? Zróbmy ten bank narodowy. Bo tutaj jak nam brakuje. Więc zróbmy bank narodowy. Incydent Bank dołączy do frakcji chińskich Stanów Zjednoczonych. Kurde, ambitnie.
Właśnie, badanko nam się skończyło. Następne. Bum. Nine! Front nam pęka! Go kawaleria! Saria! Czy coś. Czepnij go, nie, nie świruj. Bo jeśli przejdziemy tutaj i zamkniemy te dwie dywizje w kociołku, to mamy w sumie zrobioną robotę. Bank Narodowy się skończył. Właśnie, bo tu są... Kurde, dobry gościu. Tempo budowy, tempo budowy. Tylko, co nam to teraz da? To nawet fajne rzeczy. Hmm. A tutaj? Infrastruktura jakaś, fabryki dóbr konsumpcyjnych, komunistów na dzień. Ej, to nam się przyda. Tu jest chyba kilka jakby frakcji komunistycznych możliwych do wprowadzenia w tym wspaniałym jakże Meksyku. Jezu, idź tutaj i napieraj. Nie, nie odpuszczaj mu. Front nam jeszcze nie pękł. Dużo, to dużo zmienia. Bot jest na tyle głupi, żeby mi tu jeszcze nie wejść. I tego się trzymajmy. Wykorzystujmy głupotę botów. Lepsza artyleria, jesteśmy w czasie wojny. No jakbyście się tu łaskawie przebili, to by było bosko. Ten tu uciekł. No kurde nie, nie, nie wytrzymię z nim. Go atak, atakę! Ataken? Nie, ataken. Musi ulec. Już nie ma organizacji, no. dziewięćdziesiąt trzy. Tam, mamy to. Chyba. Mamy to. Go.
dziewięćdziesiąt cztery! <laughs> Zrób to w końcu. To jest przerażające. Mm. Przemysłowo nawet jesteśmy w miarę jak trzeba. Jezu, go jakaś do-, doktrynka. Mm. Przewagi ogniowej, bum. Ha! Przepchnięte. Go wojna. Tylko tam ciśnij totalnie. Ty pójdziesz tędy, będziesz go cisnął. Mamy lepszą broń. To nic nie zmienia, bo i tak nie wprowadzimy jej w produkcję. Kurde, meksykański samolot. Go meksykańskie czołgi. Co jest? Tak, pracowników branży naftowej. Eee, my nie <laughs> mamy stabilizacji, proszę pana. <laughs> Go, i tak mamy dużo siły politycznej. Mm. O, to nam się może przydać na pewno. Tutaj ich nawet zatrzymaliśmy. No i piechota nam się w miarę zgadza, bo lepsza. Jakbyś mógł zamiast tędy to wypychać tędy. Ich odcinać do jasnej, ciasnej, dawaj, że tak to wypychaj. Ojejciu, to jest przerażające. Jesteśmy amebami totalnymi. Mogłem nie patrzeć na to proszę. My to ja jestem amebą, kurde, nie my. Hmm, czy my używamy brytyjskich modeli? Tak, zrobimy jeszcze potężną meksykańską flotę. Z łodzi podwodnej. O, w tą stronę możecie się wycofywać. Ale wy się nie możecie wycofywać. Ataken! Boję się, że jakbym zabrał to jeszcze jedną pół stąd, to, to mógłbym jakieś wrzucić do szkolenia. Bum. Tylko jedną. Może mu akurat będzie starczyło niechcący broni za jakiś czas. Nakładam tylko osiemset pięćdziesiąt karabinów, także nie jest tragicznie. Nie! Ataken.
Jak wypalimy mu organizację, to będziemy mieli jakieś szanse. Czemu ja nie wziąłem jeszcze celu narodowego? E, co to robi? Siła polityczna, bulwki. O, więcej poparcia dla komunistów, go. Czy ja mogę wziąć tego gościa? O to! Ojeju! Jak i dobrze, go komuniści. No będziemy mieli tyle poparcia, żeby robić ofensywne... Nie, by wszyscy napierać. Czy jemu ta organizacja nie spada? Hmm. Hmm. Ekspert piechoty i to jest prawdziwy generał, kurde. Profesjonalista, nie jak podrabianie. Nie, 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 wy tu macie napierdzielać. Kurde, wam się zachciało. Stój! Gdzie stoisz? Kurde. Halt! Gdzie to jest? Tu! Atakę. Bum, ataken. O Jezu, ale wy jesteście useless. Prędzej czołgi wystawię, kurde, niż wy coś działacie. Jak mamy trzydziesty ósmy, tego trzydziesty ósmy. Mamy bojówki robotnicze, to go tutaj. Tu, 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 tu. Nie toczy wojny domowej, ups. <laughs> to, to nie, to jednak nie idziemy tędy. Eee, tempo budowy fabryk. Go do nowego slotu może? Kurde, ten Meksyk jest straszny. Dobra, ale tutaj wam chyba podziękuję za uwagę. Weź się wystaw. I wyślij tutaj na, na, na sztel. Tylko tutaj, o. Tu się trzymamy. To jest dobry znak. Jezu, stój, gdzie stoisz, ty patafianie, pacanie. Grr, atak. Zaraz mu się karabiny skończą, tego wytniemy. Tu, tu, tu.
Te działania nic nie zmienią, bosko, no tego tędy. Moglibyście już go zniszczyć. O, generał jest ranny, to czemuż by nie? Wszyscy tutaj. Tu! Atakę. Ataken! Książka jest chory. Fuck. osiemdziesiąt pięć, no dacie radę, ja w was wierzę. Uuu, wolne cywiliaczki. Go cywiliaczki. O Jezus! O Jezus, nie! Ty debilu! Miałeś ich tu odciąć. A weź go zatrzymaj może. No, że tak to ujmę, nie jest dobrze. <laughs> O Jezu. Jak to jest, kurde, dramat. Żeście się poodcinali nawzajem. Pacany. U, fajne. To lepsze karabiny. Bohaterska Akademia Wojskowa. U, bonusik do skrzynki. Go. Weź go tutaj tak na pełnej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Wielkie Mexico upada. Jak się nudzisz, to nie wiem, przy ataku tego, on nie ma sprzętu. Może go wypchniesz. Kurde, my to jednak jesteśmy dobrzy w tą grę. Robimy potężne dywizje desantowe. To będzie nasza chwała, chluba i w ogóle miłość i braterstwo, jeśli chodzi o Meksyk. Ha! Odcięci! Zmasakrowani! Wypchnąć go stąd! Kończymy to. Zabij go. Zamorduj. Dobrze, jako że udało nam się opanować jeden z frontów w tej jakże wspaniałej wojnie domowej, w tym jakże wspaniałym Meksyku, a jestem Ewą w tą grę. Pora chyba zakończyć. Usunąć tą linię frontu, linię frontu, linię odwrotu. Wziąć jakiś dziwny cel, który da nam fabrykę.
Nasza armia się tu przetransportuje. Układ monachijski. Mamy już wrzesień trzydziestego ósmego. Meksyk w czasie wojny domowej. Także jest grubo. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.